Cześć, tutaj doktor Kwiatuszek. Dzisiaj mam znowu dla Was bardzo fajny eksperyment, który nazywa się kolorową chromatografią. Ja tutaj mam dla Was wszystkie rzeczy, które potrzebujemy w mojej kolorowej, pięknej, kwiatowej torbie. Zobaczcie, czego tutaj będziemy potrzebować do naszego eksperymentu. Pierwszą rzeczą jest aceton. Aceton jest to jeden z, ze składników, które zawierają zmywacze do paznokci, tylko musicie sprawdzić, aby ten zmywacz na pewno zawierał aceton, ponieważ wyróżniamy dwa rodzaje zmywaczy. Jeden z nich posiadają aceton, a drugie nie. I potrzebujemy tego koniecznie z acetonem. Do tego ja mam takie wysokie szklane naczynie. Jeśli w, nie macie w domu czegoś takiego, to myślę, że na pewno wystarczy Wam wyższa szklanka, tylko ona musi być przezroczysta, żebyście dobrze widzieli, co się w środku dzieje, bo jest to bardzo fajny eksperyment. Do tego mam e, filtry do kawy, e, kolorowe pisaki i nożyczki. I tak. Na od razu odpowiem Wam, pewnie pojawiły się pytania, do tego eksperymentu nie przydadzą się białe, zwykłe kartki papieru. Myślę, że możecie to też zrobić taką cienką bibułą, ale to później powiem Wam, jak to ewentualnie zmodyfikować. I tak, to jest taki zwykły filtr do kawy, ja już z niego wycięłam taką połówkę. I teraz przytnę ją sobie, tak żeby pasowała do mojego naczynia. Ok, pasuje, dobra. I tak, teraz bierzemy sobie mazaki i robimy sobie kropki. Tylko bardzo ważne jest to, żebyście nie robili tych kropek na samym dole, tylko zostawili taką małą przestrzeń tutaj pomiędzy samym dołem kartki, tak myślę, że z pół centymetra maksymalnie do waszych kropek. I tak, zrobimy sobie kropki, im więcej kolorów, tym fajniej. Możecie na pewno sobie użyć, jeżeli macie, nie wiem, tylko kilka kolorów, to z różnych firm, każdy zazwyczaj, ka- jeżeli macie ten sam kolor markera, w, który pochodzi z różnych firm produkujących te markery, to będzie on wyglądał troszeczkę inaczej i na pewno też będzie to fajne sprawdzenie. Dobra, teraz daję zielony. Jeszcze trochę, większa kulka. Mm, czerwony też będzie fajny. Mm, żółty. Mm, to sobie jeszcze weźmiemy. Różowy. Czarny. Dobra, i myślę, że tyle kolorków nam wystarczy. I tak, teraz bierzemy sobie naszą szklankę i wlewamy na jej dno troszeczkę acetonu.
Myślę, że tyle wystarczy. I teraz tak, wkładamy i uwaga, zobaczcie, co się teraz będzie działo. Tutaj widzimy, jak aceton rozpuszcza nasze barwniki, które znajdują się w, kolor, w pisakach i widzimy poszczególne składniki tych barwników. Bo jak wiecie, żeby stworzyć jeden kolor, wykorzystujemy różnych innych barw, aby otrzymać konkretny odcień tego pisaka. Więc na przykład tutaj widzimy, że w zielony, że zielony pisak nie składa się z tylko zielonego, ale ma też w sobie również niebieski, a niebieski ma w sobie fioletowy, a zobaczcie, że czarny jest bardzo ciekawy, ponieważ posiada w sobie brązowy i niebieski. I ja bardzo lubię ten eksperyment, ponieważ pokazuje, że każdy z pisaków składa się z różnych innych kolorów w środku. I tak jak już mówiłam, myślę, że możecie do tego eksperymentu w domu, jeśli nie macie filtrów, użyć na przykład takiej cienkiej bibuły, tylko wtedy nie wkładajcie tej bibuły do szklanki z wodą, tylko delikatnie poproście waszych rodziców, żeby na przykład strzykawką lub jakimś innym, lub na przykład łyżeczką delikatnie nakropili ten zmywacz do paznokci na dno, na dol, dolną część tej bibuły, żeby ona delikatnie zassała sobie ten zmywacz do paznokci i żeby on rozpuścił nasze kolory. Mam nadzieję, że ten kolorowy eksperyment Wam się podobał. E, oczywiście czekam na Wasze komentarze i zdjęcia Waszych eksperymentów w komentarzach. Pa!